Dobra. Dzień dobry.
Dobra, sie, siema widzowie, dzisiaj jestem z moim kolegą Szymonem, którym on jest właścicielem tego. Eee, tak, i dzisiaj mamy dla was taką jakby mini premierę, więc będziemy nagrywać, jak gramy w Fortnite'a.
Odcinka. Mhm.
Mam nadzieję, że wam się spodoba i zapraszamy do oglądania. Jesteś gotowy, Szymon?
Tak.
No to jedziemy.
Zaczynamy, odpalamy gotowość, odpalamy gotowość.
Dobra, ładuje się. Jeżeli uważacie, że mamy słabe skiny, to nie obrażajcie się, bo ja gram na koncie takim stworzonym, gdzie mamy tylko Juice WRLD'a, a jak widzicie, Szymek ma z karnetu wszystko.
Tak, ja, ja mogę wam nawet pokazać, że mam dużo ski- ja mam praktycznie cały karnet i mam nawet Snoop Dogga.
No ogólnie Snoop świąteczny był za friko, ale kumam.
Tak.
Ale dobra, przejdźmy do filmu. E, no dobra, grajmy.
No i trzeba tylko poczekać, bo się ładuje gierka.
No. A my mamy nadzieję, że wy też gracie w Fortnite'a.
No, my też mam taką nadzieję. I, i też pozdrowienia dla was.
I, I jeszcze jeżeli nas nie widać, to przepraszamy, ale inaczej się nie dało.
Tak.
Film może trwać z czterdzieści do godziny, bo będziemy grać trzy, dwa rundki. Co może nam długo zająć, chociaż nie jesteśmy najlepszymi na świecie. Więc tak szczerze to nie wiem, ile nam to zajmie, ale może tak z czterdzieści minut max albo tam.
trzydzieści, trzydzieści, coś takiego.
Poczekaj. Nie się w kadr.
Nie, nie pokazuj to kamery. Dobra. Yy, a więc tak, a więc tak.
Dobra, zaczynamy. A patrzcie na to, jak tutaj mój Juice WRLD umie zaraz grać w bilardo.
Sobie... Dobra, my skaczemy, widzowie.
Dobra.
Lecimy, lecimy, lecimy.
Ja oczywiście ruszyć się nie mogę, bo tutaj Szymon jest.
Bo tutaj, bo, bo akurat Jasiek musi za, lecieć za mną.
Dobra. Dobra, ja lecę tutaj na górę, ty leć gdzie tam chcesz.
Ja lecę tu na górę.
Dobra. O, okej, okej.
W moim gramofonie jest taka fajna muzyczka.
Dobra, ja mam tutaj spokój.
Tylko jej nie łapię, bo ona jest dziwna. O, ty poleciałeś na tego. Na wybitkę. O, dobra, mam, mam tunel, mam tunel.
Ej.
Dobra. Pyk, pyk. A. Pyk, pyk. I na dół. Jedziemy. Widzowie. Dziękuję.
Oła! Uważaj, tutaj jest knyp!
Krypcio.
Knyp tu jest!
Knyp.
Ja, no co to miało być, no?
Mm, no, to prawda. Je, jedynie Janek zginął, to my teraz na niego lecimy.
No co to miało być, ludzie, no.
Kałaszka mamy.
I teraz lecimy.
No dobra, ale przejdźmy do rzeczy. Teraz oglądamy.
No, nawet...
Szyma, Szymka, znajdziesz mnie? W razie czego to uważaj, bo tam jest osoba z pompą.
No ja wiem. Pompę ma?
Tak, ona mi w łeb wcelowała.
O ty! O ty ma... No ja. No i dedam, dedam. No i co to jest? Co to jest w ogóle?
No kurczę, no dobra, przepraszamy widzowie za słaby mecz, w następnym nam na pewno będzie lepiej. A w gotowościach.
No, w dodatku, w dodatku mamy beznadziejnie, bo...
Jeszcze jacyś spoceńci, spoceńcy nam wjeżdżają. Ja oberwałam z pompy, a tamtemu to dano nie wiadomo co.
W dodatku...
Dobra, ale grajmy.
Ale, ale za to lecimy, za to lecimy.
No,
Niestety, ale sorry widzowie za, za takie słabe miejsce, ale słabiacko nam poszło.
no to też za bardzo nie nasza wina, ale dobra, już się nie odzywamy.
Tak, tak, nie odzywamy się. Na, na chwilę się nie odzywamy.
Tylko jak będziemy oczywiście źli, bo my chcemy się skupić i tak dalej.
Tak, na przykład gdy widzowie będziemy mieć do was coś, coś wam powiedzieć, to się po, to wam powiemy. W dodatku jest nas jakby tak ludzi.
E, no i jeszcze powiem, że warto dołączać, bo takie premiery z Fortnite'a mogą często się pojawiać na przykład co rok, albo co dwa, albo co trzy miesiące, więc warto oglądać.
No to prawda. Raz miałem nawet pomysł, żeby nagrać sobie Fortnite'a, ale nie, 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 akurat nie, bo nie chciało mi się.
No, nie chciało ci się.
To prawda, to mi się nie chciało. Akurat tego dnia mi się nie chciało.
Dobra, nie odzywamy się.
Dobra, my się widzowie nie odzywamy na razie.
Jak na razie.
Na, jak na razie, to na razie. Jak na razie, to na razie. Kurde, lecę. Jak widziało cię na kadrze? Dobra, lecimy widzowie. Lecimy.
Trzymajmy się razem.
Lecimy, lecimy, lecimy.
Dobra, Szymek, musimy się trzymać teraz razem, okej?
Tak, tak, wiem, wiem, wiem. Yy, ja tutaj lecę na tą górkę, tam jest jakieś skrzyneczki.
A zostawisz mi jedną?
Yy, nie, bo to jest chyba jedna.
Jak jedna? Trzy!
Tak?
No chyba tak, w namiocie po jednym to byłoby idealnie.
Ej, ja mam na dole chyba.
Idzie do kibla.
Aha, super, ja zjeżdżam w dół gdzieś.
Ja rozpalam sobie. Bandaże. O, ammo, ammo.
Dobra.
Dobra. Amunicja. A z amunicji coś takiego dostałem, nie wiem co to jest, ale... Nie chce mi się rozmawiać.
Ja mam problem. No nie, nie wykierowałam.
Ja... Ja mam ammo, co... A tu jest skrzynka, sorry.
Dobra, mam bandaże, to, to akurat dobrze.
Masz bandażyki?
No.
Ej, ty, ej, ty dostałeś już tego typa, czy spadłeś?
Nie, nie, nie wycerowałam na ten. Jak to się nazywa? Już nie pamiętam, dobra. Ja, ja, jadę, ja idę do tego domku, mam nadzieję, że tam nikt mnie z pompy teraz nie lutnie.
A chcesz bandaże?
Nie, mam przy sobie.
O, ja idę na kibel.
Dobra, ja szybko tak sobie.
Dobra, skoczę do kibla.
Tam niczego nie ma.
Tam nie ma nic?
Nie, co ja klikam?
Dobra, tu jest tylko skrzynka do leczenia.
Ja tutaj mam dużo skrzynek, co mnie bardzo zadowala.
Yy, ja ci zaznaczę płyszczaka. Jeśli chcesz, on daje życie. A nie, też masz, dobra. Dobra, spleszę. Syna się nabiję.
Okej.
O, ja, Janek ma dobrego tego, chesta. Dobra. Wiesz co?
Dobra, ogólnie to mam dwa takie same bronie. Dajcie mi teraz coś lepsze. O, ej, katana! Nie, katana?
To jest kinetyk, to jest kinetyk. To jest lepsze do uciekania na pewno.
Ej.
Co masz?
Dobra.
O, coś mam na heady.
Serio? Ja też mam
No. To masz jakąś pompę? A masz, no masz pompę, to prawda. Już tyle ogni zapaliłem. Jeszcze spleszę.
karabin szturmowy. Mogę sobie wziąć... Albo dobra.
O!
O, ja pier...
Ja pier...
Idę ci pomóc.
Ja pierdykam, nie pierdykam. A jesteś u mnie blisko?
Właśnie sam nie wiem.
Gdzie on jest? Ja ją zaraz...
Ja cię nie widzę.
Aha. Dostał trzydzieści dwa, o kurna. Się wkurzył. Się pewnie...
Co to? Klinga tajfunu.
O, masz tajfanu. Kapu.
Ej, dzięki. Coś masz?
Nie, niczego ciekawego.
Myślałem, że masz coś fajniejszego.
Jestem nie...
Ej, to jest coś na dachu. O kurna, zapomniałem. Masz go?
No co ja będę?
Ja w ogóle mam same rzadkie bronie. Podleczyłem się.
Dobra, żeby sobie wziąć.
Ja się w ogóle nie leczę na razie.
Gdzie ty jesteś? Ja ci...
No ja jestem daleko. W sensie pod zonem praktycznie. Jestem na moście. Jakoś spluwka.
Ja ciągle mam skrzynkę.
Skąd?
Normalnie chodzę sobie po domach i mam.
A wiesz, że cały czas nagrywam tego YouTube'a?
No. Dobra, nie gadaj o takich rzeczach.
No i co to jest? Co to kurde ma być?
Jakie masz bronie słabe?
Ja mam słabe w ogóle. Ty ma... No ja mam słabe, ja mam słabe. Tam, e, tam bandaże ci zaznaczają chyba gdzieś.
Ej, chcesz splasha?
Ale daj. Dobra, już mam fulla. Ej, daj mi katanę.
Nie.
Ej, żartuję, nie, nie chcę ciebie. Tylko chciałem cię, tylko chciałem cię sprawdzić.
Kurczę, ciekawe gdzie są te ludki.
Jak, co, co?
Gdzie są te ludki?
A, gracze! Tak?
Czemu ja ciągle te skrzynki? Ej, dobrze, mam potkę.
Lód? Dobry lód mam.
Chcesz potkę?
Do... Ja mam... Nie, po co mi? Ja mam, ja mam sześć potek.
Dobra, po co mi też? Ej, ktoś tutaj chyba jest.
Strzela ktoś, no. O! Skrzynka, nie zobaczyłem. O, mam spleszę.
No splasha?
No. Dobra, ja już tu byłem.
Kolejna skrzynka.
No ile tutaj jest tego lutu na...
Ale to chyba dobrze.
No właśnie. Ale właśnie bez... ja mam beznadziejny lut. O.
Kolejna skrzynka.
Serio, ile masz... Ej, ja widzę! Mam skrzynkę, mam skrzynkę. Mam skrzynkę zaznaczyłem.
Ktoś tu chyba jest. Do ciebie.
Beczka osłonu.
A ja bym chciał jakąś legendarną broń już dropnąć.
Ja też chciałbym mieć. A ja nawet teraz miałem... Mityki są z tego. Z pociągów. sto procent z pociągów są mityki. O patrz, ktoś chyba się tu wspinał. Gość jest bezmózgiem.
Nie.
O nie, gościu, to jest samochodzikiem. Ja idę po skrzynkę. O, co jest? Ej, to dobra, jak się przestraszyłem.
<laughs> Ty się tak boisz?
No nie wiem czemu, ale dobra.
Lag. G G.
Tu nikogo chyba nie ma.
G G.
Dobra,
Ktoś tu już był? Przestrzał. Przetrzepał. No normalnie.
coś tu jest.
No normalnie typ to jest lód. To jest looter. Typ to jest looter, tak. Bandaże.
Dobra, mam splaszę, to po co mi?
Dobra, ja spadam. Okej, widzowie, wiem, że długo się nie odzywaliśmy.
I jakby do was.
Jakby do was, no właśnie. Ale trochę nam zajęło.
Ej, o ja pierdziu! Ktoś tu strzela.
O kurde, sorry widzowie. Chwila przerwy. Bo mamy zwrot akcji.
Zwrot akcji.
To, to co wam chciałem powiedzieć, to było tak, że coś, dos- że coś sobie kupiłem. Taką fajną rzecz. Taką fajną rzecz. Na dole jest typ.
Ej, zwróćcie go uwagę.
O kurde. Zwracam. Dostał dziewięćdziesiąt osiem. Deda. Dead, super. Ej, daj. Ej, nie chcę wybuchowego. Ja to chcę.
Dobra, sobie...
Oj.
O kurde! To ja...
Cybertruck ci ktoś przywalił? Ej, dawaj do Cybertrucka. Mam typa. Mam typa w aucie. O typ mi... O typ.
O nie! Nie!
Typ, dawaj, uciekaj.
Nie! Zginąłem!
Serio?
Ja, uciekaj!
Tak?
Uciekaj!
A to jest zone.
Dobra, trudno, uciekaj!
Ej, patrz jaki ten. Patrz jaki to jest speed na tyle. On się otwiera.
No. Później pró- próbuj mnie uratować.
A ja nawet nie wiem, czy cię na pewno uratuję, bo jest to w zonie. Dobra, widzowie, to co wam chciałem powiedzieć, to była taka rzecz, ale to już na końcu, fil- yy, na końcu filmu. No i super, ktoś już przetrzepał całą tą stację.
Dobra, bierz szybko i jedź po mnie.
Dobra, jadę. To jest beznadziejne paliwo.
No, przyznam.
Dobra, sorry widzowie. To co chciałem wam powiedzieć, to już wam mówiłem. I żebyście nie, zap- nie zapomnieli, czeka na was na niespodzianka na samym końcu filmu.
Jak będziecie chcieli i jak Szymon się zgodzi, to będziemy mogli na sam koniec zagrać też one v one.
Ale one v one dla mnie jest troszkę słaby.
Hmm, dobra.
Nie lubię trochę one v one.
Dobra, i szybko po mnie idź.
Bo... Ja już poci... O, mam cię.
Ty mnie ominąłeś.
Tak, sorry. Sorry, ale... Dobra, mam twoją kartę? On jest blisko.
Dobra.
Tak.
Teraz szybko bierz auto i spadaj stąd.
Nie, tutaj. To jest ten. Odradzarka. A nie, nie mogę.
Dobra, nie zwracaj uwagi na skrzynkę.
Ja nie zwracam na skrzynkę.
Ale jedź do tego, tego.
Do...
Jedź po to.
Ale nie. Muszę najpierw znaleźć.
Co?
To sobie wezmę.
O nie. No uciekaj!
Wiem. Ja teraz...
Ja nie wierzę, no uciekaj, no co ty robisz?
A jak mam, a jak mam tam wejść?
Brawo, ja nie wierzę. I co? Mówiłem, nie zwracaj uwagi na skrzynki. Albo na cokolwiek. No i lipa.
No patrz. Robię skybase.
No i biegnij, no! Dobra, użyj apteczki! I biegnij! Dobra, to się zaraz zatrzyma. Będziesz mógł w dodatku mnie jeszcze odrodzić?
Tak.
Ominąłeś właśnie ten.
Furgonetkę, wiem.
W prawo, w prawo, w prawo.
Tak?
Tak, w prawo. I tutaj będziesz musiał wejść do burzy.
Wiem. Tu jest.
No dawaj szybko.
Ile burza w ogóle bije? Jeden.
Dobra, i szybko. Nie zgin, tylko cię błagam.
Nie no, ja przeżyję na luzaku. Musiałby jeszcze sześćdziesiąt sekund. Zrestartuj, to ja ci nie. Dobra, lecisz, lecisz, typie. Lecisz?
O kurde, ale to...
Wy... Dobra, jesteś w zonie, jesteś w zonie.
Dobra, masz jakieś bronie, które mógłbyś mi dać?
Mm, a wiesz co?
Co?
Nie to.
Ja pier...
Maska oni możesz mi dać czy coś. Dobra, może być.
Ej, czemu ty masz dwadzieścia? Aha. Ty masz coś dla, na daleko. Ej, w tym samym, w tym samej sekundzie zrobiliśmy ślizg.
No. Ej, ktoś tutaj strzelał. Musimy teraz uważać, bo teraz chyba są tu...
Dawaj na motor. X.
Nie, wolę nie.
Czemu?
Bo nie.
Dobra, to ja sobie jadę.
A wiesz, jak wysiąść?
No. Dobra, sorry widzowie, ale sorry, że wa- od was się tak dużo nie odzywam, bo mamy tutaj dużo spraw w Fortnite w tej rundzie, bo...
Mam...
No ej, nie strzelaj we mnie.
Tak chcę. Ej, tramwaj!
Jaki tramwaj znowu? On jedzie w ogóle do zona, weź. On jedzie do burzy.
A dobra, to nie.
Mimo motor może jeździć po ścianach, to nie chce. Ej, idziemy na Shoguna X?
No to fajnie.
Ja idę chyba na Shoguna. Albo nie. Ja dedam. Jasiek! Dedam.
Gdzie ty? Gdzie ty?
Mam jeden H P, dedłem. Jumping Isku.
Kurde. Nie wiem, czy teraz do ciebie iść, lepiej nie.
Czemu?
Dobra, próbuję obok nich przejść. Tylko nie wiem, czy to się uda. Oj!
Już ktoś do ciebie strzelał.
Nie, nie uda się.
Nie uda.
Nie, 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 nie. Please, please.
Dobra. Jakby co? My de... Janek deda, Janek deda.
Ja się boję, że dednę.
No, bo masz pięćdziesiąt dwa H P.
Nie no, ja nie wiem.
Nie no, dedniesz, dedniesz się, ledwo co ci odrodziłem. Nie no, dedniesz, dedniesz. Idź do zona, idź do zona.
Mogę cię odrodzić?
Nie, bo mi się zmieniła moją kartę.
Racja.
Możesz chyba iść, iść. Po mnie.
Dobra, teraz mnie to w ogóle nie obchodzi, jakie będę miał bronię. Ech.
Nie, idziesz do strefy.
O kurde, strefa się ruszyła. Nie, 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 nie.
E, wiesz co? Pójdź w lewo. Tam było moją kartę.
Ja się boję, że ktoś mnie zaraz zaatakuje i dednę. Są, dobra. O nie, coś tu jest. Dobra, ja szybko biorę. O nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, wezmę apteczkę.
Dobra. Dawaj szybko do zona, dawaj szybko do zona. Bo na skraju zona. Nie, nie tam, nie tam.
Gdzie?
Nie, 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 w prawo. Tak, tu no. I tam będzie yy, ta, restartu. Furgonetka. Słuchaj, Janek. Trzeba mnie restartować. Jeszcze jest top dziesięć. Wleciało top dziesięć. I zone doszło do nie wiem. Nie, nie, nie skakuj na duszkę, omiń go. Przeskocz to. No i doda.
O kurde, o kurde, o kurde. Nie, nie, nie.
Masz kroki, masz?
Nie, no weźcie się, no. Widzisz, żebym odratował.
Tak, idzie, idzie. Będzie, będzie. I od razu spadaj, od razu spadaj. Dobra, spadaj, spadaj. Spadaj stąd. Janek.
Co?
Spadaj.
A nie widzisz, co robię?
Dobra, mam duszka. Jeszcze kapliczka jest, o ja. Dobra.
O nie!
Dedasz?
Boję się, że dednę.
Ja mam kapliczkę niedaleko. Będę mieć może dar wiatru.
Nie wiem, co ja robię.
Ale robisz budlinga. Tak.
Nie!
Do zona. Nie, nie! Ucieknij. Stąd no.
Co ty robisz?
Duszka.
I kuleczki. No i ten mam.
Nie no! Tia!
Szymuś, nagrywacie jeszcze, nie?
No.
Tak, tak.
Mama.
O, okej. Zaraz kolacja, przerwa, tak?
Nie zauważył mnie. Idź po mnie.
Niestety chyba nie mogę. O, restartuję. Muszę to jedyne jako wygrać.
Ile zostało osób?
Pięciu.
Nie! Nie zginę.
Zone.
Nie mam już szans.
No ja się chyba nie uratuję już.
No, trudno.
No samotny jest. Ihi. Patrz, jak się już podratowałem. Patrz. O, idealnie. Nie idealnie.
Wiesz co, chociaż spróbuj mnie uratować.
Dobra. O, i zone idzie.
Szkoda, że nie masz żadnych apteczek.
No i co ja narobię?
Coś ty! Co ty zrobił?
To mnie wbiło, to mnie wbiło normalnie do zona.
Lepiej uciekaj od tego zona.
Ryzyko. Dobra, ryzyko. Ja mam w ogóle mało. Ej, ja nie wiem, jak stąd wyjść.
Dobra, nie próbuj nawet wychodzić.
O.
Dobra, rób skybase.
Ilu? Top dwa jest. Zaraz dednę.
Coś ty zrobił.
Spadłem. To ci. Ja tego nie wygram. Jeżeli typ dednie od zona, to by było super.
No, chociaż na to chyba są małe szanse.
Ej, uciekaj.
Nie?
Nie! Giniesz.
No. On wygrał.
Ale dobrze, chociaż drugie miejsce.
No, widzowie, widzowie, my staraliśmy się jak najbardziej dla was, ale nie, niestety nam nie wyszło, ale za to drugie miejsce mamy, w, nie wiem, druga, trzecia runda.
No. Dobra, jesteśmy w gotowości, tak?
Nie, bo my już mamy iść, nie? Widzowie, żegnamy się, ale jeszcze jedna rzecz, co miałem wam pokazać. To jest moja rzecz, którą sobie kupiłem. Ten oto pingwinek. On jest za sześćdziesiąt złotych i można go kupić w Ikei. Polecam, polecam, polecam.
E, może jeszcze dzisiaj się spotkamy, chociaż na to chyba są minimalne szanse.
Tak, tak.
Więc nara.
Więc widzowie, może się żegnamy na dzisiaj. Może zagramy gdzieś jeszcze tak później.
Mo- może będziemy mogli jeszcze pograć o dwudziestej trzeciej.
dwudziesta trzecia to trochę za późno.
dwudziesta druga.
dwudziesta pierwsza, dwudziesta.
Dobra, no dwudziesta pierwsza.
dwudziesta pierwsza się umawiam widzowie na następny filmik. I pa!
Nara.